Karolina Filipkowska ponownie w studio Wydarzeń dwadzieścia cztery. Czas na pogodę. O, powoli już wstaje dzień. Widzimy tutaj panoramę Warszawy. No może niezbyt dobrze widzimy. <laughs> Widać, nie jest to chyba najlepszy zwiastun do tego, co Karolina będzie mówiła. Słyszeliśmy przed chwilą o celach klimatu.
I tutaj przetarcie oczu nic nie da, ta <laughs> sytuacja się nie poprawi.
Tak, to prawda. Tak to, tak to naprawdę wygląda, drodzy Państwo, dokładnie. Słyszeliśmy przed chwilą o celach klimatycznych, no bo mówi się dużo o tym, że klimat się ociepla. No i póki co rzeczywiście ten listopad był no chyba dość ciepły jak na takie wieloletnie standardy. No to powiedz, czy wciąż będzie tak ciepło, Karolina, czy w najbliższych dniach troszeczkę się zmieni, troszeczkę bliżej zimy już będzie?
No początek był wyjątkowo dobry. Pierwszy dzień tego miesiąca to niemal dwadzieścia stopni na termometrach, więc lepiej być nie mogło. I też pierwsza połowa listopada nas nie zawiodła, ale już widać zmiany w prognozach długoterminowych. Mamy na horyzoncie spore ochłodzenie. Układ wysokiego ciśnienia, który klinem będzie sięgał nad obszar Polski, nad te krańce północne, sprowadzi do nas arktyczny chłód. No i wskazania termometrów w najbliższych dniach będą już zdecydowanie niższe, przeważnie jednocyfrowe. Będą pojawiać się opady. Dzisiaj też, dziś deszczu bądź mrzawki, ale w najbliższym czasie na nizinach będą to także opady deszczu ze śniegiem. Coraz bliżej zimy, no i coraz mocniej będziemy ją odczuwać i coraz mocniej będziemy obserwować te zmiany na mapach. No to też zobaczmy te mapy i skupmy się na tym, co dziś nas czeka. A dziś chmury frontu atmosferycznego nad obszarem Polski i te chmury przyniosą opady deszczu bądź też mrzawki. W trakcie dnia na północy będzie się przejaśniać, lokalnie nawet rozpogadzać, wyjdzie słońce. No i najpóźniej te deszczowe chmury dotrą nad krańce południowe, południowo-wschodnie. Dziś jeszcze bez opadów tam. Na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce w trakcie dnia przejaśnienia, rozpogodzenia to w linii wybrzeża. Opady deszczu prognozowane są głównie w Gorzowie Wielkopolskim, w Poznaniu, a temperatura wyjątkowo wyrównana, około siedmiu stopni. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu i na Podlasiu opady deszczu w południowej części tego regionu. Jeszcze teraz pochmurno, ale w trakcie dnia na krańcach północnych będzie szansa na przebłyski słońca. Temperatura no, już dość niska. Na północy te wskazania termometrów zdecydowanie odmienne w porównaniu do tego, co było ostatnio. Od czterech do maksymalnie siedmiu stopni w tej części Polski. Na Podkarpaciu, Lubelszczyźnie i w Małopolsce pochmurno jeszcze teraz lokalnie, głównie z opadami mrzawki. W trakcie dnia opady będą ustępować, a na termometrach Skrajne wskazania, tak można powiedzieć, bo w Lublinie sześć stopni, ale Kraków, Zakopane dwa razy więcej, do dwunastu. Górny Dolny Śląsk, ziemia lubuska z temperaturą od sześciu do jedenastu stopni, ze sporym zachmurzeniem lokalnie, z opadami deszczu. Na barometrach w Warszawie tysiąc pięć hektopaskali, a więcej informacji pogodowych w aplikacji Pogoda Interia. Dobrego dnia, do zobaczenia.